Dzień dobry wszystkim. Wydaje mi się, że ostatnio jak nagrywałem jakiś krótki filmik ogrodowy po meczu Huberta Hurkacza z Rogerem Federerem, to dałem jakieś może deklaracje, obietnice tego, że będziemy spotykali się regularnie. No trudno jest czasami znaleźć przestrzeń, czy taką fizyczną, czy czasową, żeby dzień w dzień albo chociaż co dwa dni z Wami się spotykać. Bardzo bym tego chciał, ale nie zawsze jest taka możliwość. Dzisiaj spotkanie oczywiście poświęcam Igrzyskom Olimpijskim w Tokio. Jesteśmy po pierwszym dniu tenisowym, bo te dni, które powiedzmy będę w jakiś sposób nazywał, numerował, to będą dni tenisowe, bo tych dyscyplin, tych wydarzeń jest tyle, że głowa pęka i trudno to wszystko ogarnąć. Chciałem podsumować i przybliżyć kilka spraw związanych z tym pierwszym dniem, ze specyfiką Igrzysk Olimpijskich. Chciałem Was o kilka spraw też zapytać, bo ciekaw jestem Waszej opinii. Zacznę od tego, jaka jest formuła igrzysk, bo sporo rzeczy jest nowych, sporo rzeczy wartych podkreślenia. Nie wiem, czy też znaleźliście komentarze Nowaka Djokovicia przed turniejem, który odnosił się do ewentualnego finału, do rywalizacji panów, do formuły best of five, do tych pięciosetówek, do formuły meczów do wygranych trzech setów. W tegorocznych igrzyskach nie ma czegoś takiego. Gramy mecze do dwóch wygranych setów w singlu. W deblu mamy taką zabójczą kombinację, mieszankę, która moim zdaniem prestiżu grze podwójnej nie dodaje, natomiast dodaje na pewno takiego smaczku pikanterii, powoduje, że każdy punkt jest na wagę być może złota, być może innego koloru kruszcu. To znaczy w gemach gramy na przewagi, po staremu, klasycznie, natomiast ewentualny trzeci set jest super tiebreakiem, co jednak skraca czas, skraca drogę do zwycięstw. Nie mówię tutaj o żadnej przypadkowości, nie da się przypadkiem na tym poziomie czy bardzo szczęśliwie wygrać meczu, natomiast warto te reguły podkreślić, bo na ogół, gdy mamy punkt decydujący w gemie, mamy super tiebreak. Tutaj te dwie zasady są pomieszane. No, jesteśmy po pierwszym dniu, powiedziałbym, że to był dzień, jeżeli chodzi o polskich tenisistów, bez jakichś super sensacji. Iga Świątek wygrała dosyć jednoznacznie, dosyć pewnie.
Dziwią mnie, szczerze mówiąc, oceny, chociaż wiem, że Iga sama powiedziała, że jest daleka od najwyższej formy. Natomiast wydaje mi się, że po meczu, kiedy zawodniczka traci 4 gemy, bez względu czy 2, 4, 5 gemów i mecz tak naprawdę jest spotkaniem, o którym szybko zapomnimy i przejdziemy do kolejnych rund. Myślę, że tutaj nie ma co szukać jakichś nadmiernych zachwytów. To był pierwszy mecz, pierwsze igrzyska, te poważne, bo wiemy, że Iga też ma za sobą różne juniorskie starty, które pewnie w jakiś sposób do tego formatu ją przygotowały, ale niesie to za sobą pewne obciążenia i muszę przyznać, że jestem bardzo zbudowany tym, co dzisiaj w nocy zobaczyliśmy, chociaż trzeba powiedzieć uczciwie, Mona Bartel to nie jest tenisistka tego kalibru, z którymi Iga będzie się, mam nadzieję, w najbliższych dniach spotykać, ale to też jest zawodniczka, którą trzeba ograć w tej klasycznej tenisowej formule. Jeżeli chodzi o Kamila Majchrzaka, też Polak nie sprawił sensacji. Dla mnie byłoby sensacją, może niespodzianką, gdyby pokonał w tych warunkach Miomira Kecmanowicza tydzień temu. Pewnie pamiętacie, myślę, że doskonale o tym większość wie. Tydzień temu Kamil był jeszcze w Bytomiu, grał finał Mistrzostw Polski z Kacprem Żukiem na kortach ziemnych w kompletnie innych warunkach. To nie była kwestia, powiedzmy, jego widzimisię czy źle dobranego kalendarza startów, tylko no, kwestia tego, że on w ostatniej chwili, w takiej opcji last minute wskoczył do Igrzysk Olimpijskich, sam był trochę zaskoczony. Te pierwotne plany no, pewnie nie zakładały takiego startu, więc trzeba było ten kalendarz nieco zmienić. Wiemy dobrze, że trudno przestawić się z nawierzchni na nawierzchnię w tak krótkim czasie, w tak skrajnie różnych warunkach, bo oczywiście w Bytomiu też słonko grzało, ale były to jednak niższe temperatury, przede wszystkim była kompletnie inna wilgotność, zupełnie inna nawierzchnia, no inna też klasa rywali, chociaż Kamilowi Piotrek Matuszewski na pewnym etapie turnieju troszeczkę zagroził, ten mecz przedwcześnie został zakończony. Myślałem, że postraszy go Kacper Żuk w finale. Tak rzeczywiście się stało, bo ten pierwszy set mega wyrównany, ale drugi już toczony pod dyktando Kamila, więc tak naprawdę Kamil leciał na igrzyska pewnie, żeby przeżyć fajne emocje, żeby dotknąć czegoś nowego, żeby dostąpić jednak tego olimpijskiego zaszczytu, ale trudno było, oczywiście nie mówię o zawodniku, mówię o kibicach, dziennikarzach. Trudno było tutaj oczekiwać, że to będzie spektakularny występ, bo po prostu za późno się dowiedział o tym starcie, za późno musiał go wcisnąć do swojego kalendarza i trochę to było w tym meczu z Kecmanowiczem widać. Zresztą popatrzcie, jak wygląda ta specyfika tenisowa. Ja nie chcę już wracać do tych tematów, które wałkujemy co 4 lata, w tym przypadku co 5, to znaczy jak prestiżowym turniejem dla tenisistów są igrzyska, bo z tym bywa różnie i myślę, że to jest jedyna słuszna odpowiedź. Nie mnie to oceniać, myślę, że każdy podejmuje sam decyzję i tę hierarchię sobie ustawia. Natomiast zobaczcie, jak wygląda tenisowy kalendarz. 30 maja rozpoczął się turniej na kortach Rolanda Garrosa, Mączka. Kilka tygodni później trawa, Wimbledon. To są bardzo ważne starty. Tak naprawdę najważniejsze dla tenisistów w kalendarzu, tych kilka startów, które teraz wymienię. Teraz mamy igrzyska w Tokio, zupełnie inne warunki, wilgotność, o tym wszystkim już trochę powiedzieliśmy tego pierwszego dnia. Korty twarde, odkryte i za moment tak naprawdę, po zakończeniu igrzysk za ile? Za 3 tygodnie będziemy mieli turniej na Flushing Meadows w Nowym Jorku, czyli US Open. Mamy 3,5 miesiąca i dla tenisistów w kalendarzu są 4 mega ważne starty. Dorzucacie do tego styczniową Australię, pewnie turniej mistrzów dla tych najlepszych i mamy tak naprawdę komplet najważniejszych występów. No to jest kumulacja, wydaje mi się, z którą niewielu sportowców uczestniczących w Igrzyskach Olimpijskich w Tokio się mierzy. Każda dyscyplina ma swoją specyfikę, natomiast ten tenis pod wieloma względami jest bardzo okrutny i to okrucieństwo, ten poziom trudności widać nawet rozmawiając o kalendarzu. Oczywiście ktoś powie, można było zrezygnować z tego, z tamtego. Z jednej strony tak, i niektórzy to uczynili w przypadku igrzysk, z drugiej strony bardzo rzadko się zdarza, w zasadzie się nie zdarza, żeby ktoś rezygnował ze szlemów po to, żeby podporządkować formę pod igrzyska. To są jakieś pojedyncze przypadki i to są kombinacje przeróżnych, czasami losowych zdarzeń. No tak, taki jest tenis, tak to wszystko wygląda. Taka ciekawostka z tych mistrzostw Polski, jeszcze o 17:00 wychodząc z kortów ostatniego dnia, nie Kamil Majchrzak, tylko Kacper Żuk, srebrny medalista Mistrzostw Polski, machał nam przy korcie centralnym, gdy grały dziewczyny finał, Kasia Kawa i Magda Fręch, i żegnał się z nami po całym turnieju. To była godzina około 17:00, chyba o 14:30 kolejnego dnia. Już nie był w Bytomiu, tylko był w Gstaad i grał eliminację do turnieju ATP. Zresztą jedną rundę udało mu się tam przejść. Pamiętacie, że jako lucky loser wskoczył do głównej drabinki. No tenis Bywa okrutny, bywa <laughs> bardzo dynamiczny, ale też jest mega ciekawym sportem, więc powiem szczerze, jeszcze może słówko o Łukaszu i Hubercie, bo trochę ten ich występ był taki, mam do nich ogromną sympatię, więc trudno mi dobierać słowa, ale przez długi czas nie było tam takiej chemii, takich przypraw, pikanterii tego wszystkiego. W pierwszym secie zdecydowanie Niemcy Zwieriew i Struff byli lepsi, kapitalnie grał Struff, świetnie returnowali, szczególnie przy podaniu Łukasza. No, trzeba powiedzieć, że te gemy serwisowe Łukasza w dużej mierze i w większości były obciążone takimi dodatkowymi emocjami. Dużo breakpointów, dużo gry na przewagi. Udało się w drugim secie podnieść poziom, wyrównać sytuację. Bez breakpointu chyba Polacy przeszli przez całe spotkanie, bez wywalczonego breakpointu, bo sami bronili chyba 6 z 8, które mieli rywale. No, tiebreak wiadomo jaką ma specyfikę, tak naprawdę jeden mini break i przy tym poziomie serwowania było już po wszystkim. Zaimponowali mi Niemcy, zagrali bardzo równo, bez wpadek. Zawsze mówię, że obawiam się o poziom koncentracji Saszy Zwieriewa, ale dziś ze Struffem para, która nie była ograna. Oni w ATP Cupie zagrali tylko jeden mecz i tak naprawdę tyle. Nie to, żeby Polacy jakoś byli bardzo zgrani i doświadczeni jako duet, ale kilka meczów mają za sobą. Trudno jest rozegrać taki równy mecz, jak zrobili to Niemcy. Świetny return, świetne serwowanie, no to są dwa fundamenty, które dzisiaj pozwoliły im przeskoczyć nad tą polską przeszkodą. Szkoda oczywiście, że tak szybko się to zakończyło dla Łukasza i Huberta, ale polscy tenisiści jeszcze będą mieli swoje obowiązki, więc ten pierwszy dzień no, kończy się bilansem niekorzystnym 1-2, ale chciałem Was zapytać o jedną rzecz, bo tak starałem się ocenić na swojej wyimaginowanej skali poziom takiego podniecenia u nas w środowisku tenisowym igrzyskami. Mówię o obserwatorach, absolutnie nie o zawodnikach, czy nie o tych, którzy są w Tokio. Powiedziałbym, że u mnie ten poziom wzrasta, zdecydowanie się podniósł pierwszego dnia, ale no jeszcze to nie są te temperatury, których bym się spodziewał i których bym oczekiwał. Może w kolejnych rundach, może w kolejnych dniach, może trzeba kilka tych nocek zarwać i przystosować się do tych trudnych godzin. Natomiast fakt, że no, grane są mecze przed garstką ludzi, bo to nie są kibice, to są przeróżni oficjele, trenerzy, kadry narodowe. No są to grupki pojedyncze, Takie oklaski, pojedyncze hasła. Trudno się to ogląda, chociaż muszę przyznać, że kibice tenisowi, tacy jak wy, pewnie w pandemii widzieli już niejedno na zawodowych kortach, więc dotknęliśmy wielu skrajnych takich obrazków na przeróżnych kortach tenisowych świata. Temperatura myślę, że będzie rosła, natomiast ciekaw jestem, jak jest u Was. Czy już czujecie te igrzyska i nimi żyjecie pełną parą i te budziki są nastawione, czy dopiero potrzeba odpowiednich zestawów osobowych, odpowiednich par, pewnie odpowiedniej fazy turnieju, no bo oczywistym jest, że część kibiców dopiero od strefy medalowej czy od ćwierćfinałów ogląda z większą atencją te spotkania. Dajcie mi znać, jestem bardzo ciekawy waszej opinii. Postaram się coś tutaj wrzucić na tyle często, na ile będę mógł, natomiast od razu podkreślam, no nie dość, że sporo jest tego komentarza i takich obowiązków nocnych, to jeszcze cały tydzień spędzę teraz w Kozerkach na turnieju ITF-owskim, 60 kobieca, kawał dobrego grania, zresztą no, podróżuję gdzie tylko mogę z serią turniejów, z cyklem Lotos PZT Polish Tour. Możecie znaleźć na ich profilu facebookowym wywiady z Agnieszką Radwańską, z Jurkiem Janowiczem, które zrobiliśmy w Bytomiu, kilka innych materiałów, więc odgrzebaliśmy nazwiska, które dawno nie były widziane na kortach i sympatycznie sobie z nimi porozmawialiśmy. Teraz koncentracja w dzień na turniejach ITF-owskich i igrzyskach, bo przecież igrzyska też wchodzą w tej fazie przedpołudniowej, to są godziny wieczorne w Tokio, a w nocy pełną parą igrzyska olimpijskie i tych kilka kortów, na których gry będą się toczyły. Dziś w nocy usłyszymy się przy meczach Ashley Barty, przy tym opóźnionym, przerzuconym meczu Naomi Osaki. Zobaczymy, jak będzie w kolejnych dniach. Nie mam jeszcze zagospodarowanego planu na sen. Nie wiem, gdzie to wcisnę, ale pewnie jakieś małe takie zmiany na kozetce też będę miał, więc Twitter, YouTube, oczywiście telewizja, Facebooki, Lotos PZT, Polish Tour. Słyszymy się również w eurosportowym playerze i w TVN-owym playerze. Mam nadzieję do szybkiego zobaczenia i usłyszenia.